Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marcin Zasada, witam Państwa. Naszym gościem jest Marta Smołka, adwokat. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Prokurator krajowy chce ścigać właściwie, tak można to określić, protestujących przeciwko zaostrzeniu prawa aborcyjnego. Państwo chce faktycznie demonstrantów wsadzać do więzień, czy to jest tylko takie straszenie?
Znaczy, nie jestem w stanie ocenić, jakie są zamiary pana prokuratora krajowego. Natomiast rzeczywiście wczoraj ukazało się polecenie pana prokuratora, w którym no niejako zagrzewa prokuratorów, prokuraturę do tego, by bardziej radykalnie reagować na to, co się dzieje. W szczególności sugeruje analizowanie wszelkich sytuacji pod kątem możliwości postawienia zarzutów z artykułu 165 kodeksu karnego, czyli
Pani mecenas, a czy sam udział w demonstracji w obecnych warunkach epidemii jest złamaniem prawa, czy nie?
nie, ponieważ mamy do czynienia ze zgromadzeniami spontanicznymi, a konstytucja gwarantuje wolność zgromadzeń, w związku z czym nie jest tak, że sam fakt gromadzenia się obecnie jest bezprawny. Oczywiście wchodzą w grę kwestie już nazwijmy to techniczne, czyli dystans społeczny, maseczki, te kwestie.
Jest też rozporządzenie premiera, które zakazuje spotkań powyżej 5 osób.
Tak, natomiast tu są dwa aspekty bardzo istotne. Po pierwsze, rozporządzenie, które stara się ograniczać wolność konstytucyjną, to samo w sobie jest już praktycznie zdecydowanie nieprawidłowe. A po wtóre, no jeżeli by się zastanowić, to tego typu rozporządzenie czy tego typu stanowisko, że możemy gromadzić się do 5 osób, no jest absolutnym próbą unicestwienia wolności zgromadzeń, jako że jeżeli nałożymy to na jakąkolwiek aktywność społeczną, jazdę autobusem, tramwajem, do niedawna bytność dzieci w szkołach, zwykłe zakupy, to okazuje się, że w autobusie czy tramwaju może być 30 osób, a na ulicy do 5.
Pani mecenas, czy prokuratura krajowa często tak instruuje podległych sobie szefów prokuratur rejonowych?
To znaczy, ja jestem adwokatem, nie pracuję w prokuraturze, natomiast tak zresztą powołany w tym poleceniu wczorajszym artykuł 13 paragraf 1 prawa o prokuraturze, no daje prokuratorowi krajowemu możliwość wydawania między innymi poleceń. Zapewne z takich narzędzi korzysta.
Czy ja dobrze rozumiem, że tam zostały wydane również instrukcje interpretacyjne do konkretnych przepisów?
Znaczy, ja nie wiem, czy to bym nazwała instrukcjami interpretacyjnymi. Raczej jest tam kilka sformułowań, które moim zdaniem, no po pierwsze, <clears throat> z jednej strony nie są prawdziwe, z drugiej no, rodzą dosyć miejscami nawet, powiedziałabym, zabawne wątpliwości, bo po pierwsze jest tam założenie, że zgromadzenia są nielegalne i ono, jak wspomniałam, jest nieprawdziwe.
W zarodku, tak? No, te zgromadzenia nie są nielegalne. Powtórę, jest tam sugestia, że wszystkie postępowania, wszystkie czynności mają być prowadzone bezzwłocznie, mają być sprawnie wydawane decyzje procesowe bez zbędnej zwłoki. Czy mam rozumieć, że w innych postępowaniach niepowiązanych ze zgromadzeniami tego typu potrzeby nie ma?
Marta Smołka, adwokat, jest naszym gościem. Za sekundę dogrywka w sieci. Dziękuję bardzo, do usłyszenia, do zobaczenia. Ponownie Marta Smołka, adwokat, jest z nami dziś o poranku. Witam ponownie, witamy Państwa po raz drugi.
Dzień dobry.
Pani mecenas, prokurator krajowy nakazuje w tej instrukcji, o której rozmawiamy, przesyłanie mu informacji o każdym zarejestrowanym śledztwie w tej sprawie, nie tylko dotyczącym podżegania, ale w ogóle, jak rozumiem, każdym dotyczącym demonstracji, a także o każdej odmowie wszczęcia postępowania. Czy to jest normalną praktyką, czy to tak się po prostu dzieje, z pani wiedzy oczywiście?
Znaczy, muszę podkreślić ponownie, ja nie pracuję w prokuraturze. Siłą rzeczy nie wiem, w jakiej skali jest ona ręcznie sterowana, choć oczywiście z wiedzy ogólnej mogę obserwować, jak to wygląda i jak dalece prokuratorzy liniowi muszą raportować wzwyż wszelkie swoje działania. Natomiast no, niewątpliwie tego typu sugestia w poleceniu, że oto każda decyzja procesowa dotycząca właśnie demonstracji ma być relacjonowana do Prokuratury Krajowej, no z jednej strony wydaje się dość absurdalna, jeżeli zestawić charakter potencjalnych naruszeń prawa i rangę Prokuratury Krajowej, tak, no to jest nieco nieadekwatne, wydaje się. Powtórę, oczywiście znowu można zaczynać się zastanawiać, dlaczegoż to prokurator krajowy chce mieć pełen ogląd tego, co w tym zakresie się dzieje i jak dalece formułuje w ten sposób oczekiwanie względem prokuratorów, <clears throat> że właśnie tego typu sprawy mają, nie wiem, mieć priorytet, być szczególnie traktowane i tak dalej, i tak dalej.
Zarzuty za udział w demonstracji miałby usłyszeć między innymi każdy, kto do tych demonstracji nawołuje, czyli kto według pani?
No właśnie tutaj nie do końca rozumiem, kogo pan prokurator ma na myśli, bo dokładnie, bo w momencie, kiedy ktoś stwierdza, informuje, że wybiera się na spacer z siostrami, no to ja nie widzę w tym nawoływania, zważywszy, że nawoływanie już semantycznie zawiera w sobie pewną intencjonalność.
Każdy, kto wkleja zdjęcie na Facebooka na przykład?
Nawołuję, a więc zachęcam, namawiam, no może nie, że absolutnie nie przymuszam, ale powiedzmy, że w jakiś tam sposób staram się wpłynąć.
Połowa wpisów na Facebooku na tym się opiera swoją drogą.
Natomiast samo, że tak powiem, informowanie, że się wybieram, albo że jest takie czy inne spotkanie, no absolutnie nie uważam, żeby to miało wyczerpywać znamiona przestępstwa.
Czyli, ale tak czy inaczej możliwe jest zrealizowanie legendarnego postulatu policja proszę przyjechać na Facebooka. Tak już na marginesie. Natomiast spójrzmy na liczby. Policja szacuje, że w Środę na ulicach mieliśmy około 430 tysięcy demonstrujących. Załóżmy, że tak co dziesiąty, nawet co dwudziesty chwalił się w ten sposób swoim udziałem w tym proteście i zamieszczał tego typu wpisy w mediach społecznościowych, to mamy jakieś 20-40 tysięcy osób. Biorąc pod uwagę skalę możliwości wymiaru sprawiedliwości w czasie epidemii, czy to się w ogóle da zrobić?
Nie, no absolutnie nie. Natomiast jak wspomniałam wcześniej, ja nie chciałabym tak dalece rozważać na przykład, czy da się 40 tysiącom osób nagle postawić zarzuty i pociągnąć ich do odpowiedzialności karnej, bo kluczowe moim zdaniem jest to, że nie ma powodu pociągać ich do odpowiedzialności karnej.
Pani mecenas, tylko to chodzi o to, czy to jest faktyczny, realny zamiar państwa w tej sytuacji, czy to jest po prostu jakiś czynnik wpływania czy osłabiania zapału protestujących?
Nie, no nie może być. To znaczy moim zdaniem jest to przede wszystkim czynnik, czy też podjęcie próby osłabienia zapału protestujących. Oczywiście nie mam pojęcia, czy i w jakiej skali w istocie organy ścigania będą próbowały w jakimś zakresie to polecenie realizować. Natomiast na pewno no, nie jest to taki zestaw wytycznych, który realnie i rzeczywiście miałby być wykonalny.
Prokurator Mariusz Krasoń zwrócił uwagę, jeden z wielu, który zwrócił uwagę na pewne nieścisłości czy skutki nieprzewidywalne być może tej instrukcji i tego działania, bo czy na jej podstawie należałoby także ścigać organizatorów wieców wyborczych, które odbywały się wiosną w Polsce?
Idąc dalej, należałoby ścigać no, praktycznie wszelkie osoby, które, jak wspomnieliśmy na początku, powyżej 5 gdziekolwiek się zgromadzą. No bo tak naprawdę patrząc, idąc tym tokiem rozumowania, no to należałoby założyć, że w ogóle zakazuje nam się jakiegokolwiek gromadzenia się, a przecież cała aktywność społeczna, nawet ograniczona stanem epidemii, ale jednak no przecież istniejąca aktywność społeczna musi się realizować. Także tutaj myślę, że jednak głównym celem tego polecenia było jakaś tam forma zastraszenia, tym bardziej, że no, nie wiedzieć dlaczego wczoraj od rana ono tak naprawdę funkcjonuje w obiegu. W sensie,
Pani zdaniem to jest kontrolowany przeciek?
no jestem o tym przekonana. To znaczy, zważywszy, że niewątpliwie tego typu narzędziem prokurator posługuje się na co dzień, a nie na co dzień jest ono powszechnie dostępne, no byłoby przedziwne, gdyby nie było to, że tak powiem, działanie celowe.
Z ciekawych opinii na temat tej instrukcji jeszcze, to słyszałem taką, że za podżeganie do demonstracji można byłoby rozważyć ściganie Julii Przyłębskiej, prezes Trybunału Konstytucyjnego, i Jarosława Kaczyńskiego, prezesa Prawa i Sprawiedliwości, swoją drogą wicepremiera. Poważnie, czy tak sobie żartujemy tylko?
Znaczy, tu znowu popełniamy ten sam błąd w założeniu, tak? Czyli mówimy o podżeganiu do demonstracji, tak jakby ta demonstracja była nielegalna. Żeby podżeganie do czegoś było przestępstwem, to działanie też musi być przestępstwem. Skoro zgromadzenia są legalne, To nie możemy mówić, że dokładnie.
Spontaniczne, ale może organizowane.
No ale mamy do czynienia ze zgromadzeniami spontanicznymi, w związku z czym
No tak, ale jeżeli ktoś podżega, to znaczy, że dokłada się do ich organizacji.
no ale nie podżega do czegoś nielegalnego, więc nie możemy mówić o przestępstwie.
W instrukcji Święczkowskiego mowa o... Tam jest bardzo szeroki katalog takich przewinień, które należy objąć szczególnym nadzorem. I to jest naruszenie nietykalności funkcjonariuszy, to jest znieważanie funkcjonariuszy, przeszkadzanie w wykonywaniu czynności, przeszkadzanie w wykonywaniu aktów religijnych, wykonywanie aktów religijnych, niszczenie mienia itd., itd. Więc to jest taka generalna walka państwa z protestami na wielu frontach, tak? To jak pani na to patrzy? Patrząc na jakby szerokość tych działań, które zlecił prokurator krajowy.
Znaczy nie, no narzuca się wrażenie, że to polecenie zmierza rzeczywiście do szerokiej walki z protestami jako takimi. Natomiast no oczywiście musimy tu rozdzielić aktualnych zdarzeń czy działań polegających właśnie, nie wiem, na popełnieniu przestępstw przeciwko funkcjonariuszom typu znieważenie czy naruszenie nietykalności, czy utrudnianie wykonania czynności służbowych, czyli jakby odróżnić pewne działania nielegalne, gdyby takowe nastąpiły, od tego, o czym mówię.
No bo to jest
Tak, oczywiście, no to są skodyfikowane przestępstwa. Od działań, które nie mają żadnych znamion przestępstwa, a próbują być, że tak powiem, podciągnięte do tego jednego worka.
Wczoraj Onet napisał o naciskach polityków, by bardziej na policję, by bardziej zdecydowanie reagować na protestujących i nawet, oczywiście podkreślamy to tylko spekulacje i nieoficjalne informacje, taką dymisję w związku z tym miał rozważać komendant główny policji. Czy to też trochę dopełnia obraz tego, o czym pani mówi?
To na pewno w jakimś zakresie, bo tu, no, <laughs> żeby doszło do zatrzymania kogoś i ewentualnie potem stawiania zarzutów, no na pierwszej linii jest policja, tak? W związku z czym no tutaj na pewno w jakimś stopniu jest kwestia oceny, znaczy to policja na miejscu ocenia, czy dochodzi do naruszenia prawa. I działa lub nie. No więc jeżeli są znowu naciski w tym kierunku, by działania legalne próbować penalizować, no to niewątpliwie jest to problem czy zgrzyt. I oczywiście trudno mi w jakikolwiek sposób przewidzieć, jaki efekt to polecenie i jego upublicznienie.
A jaki efekt może ono wywołać?
Znaczy, ja nie jestem w stanie stwierdzić,
Efekt, ale mam na myśli efekt w podległych prokuratorowi Święczkowskiemu prokuraturach.
no nie jestem w stanie tego przewidzieć, jak zachowają się czy policjanci, czy prokuratorzy. Mało tego, trudno przewidzieć, czy jaki wpływ będzie to miało na obywatelki i obywateli, którzy od tygodnia praktycznie bardzo aktywnie protestują. Trudno powiedzieć, co zrobią. Mogę podkreślić i wskazać, że mogą na nas, czyli adwokatów, liczyć, jako że od tygodnia organizujemy pomoc pro bono dla osób protestujących.
8 lat więzienia.
To jest górna granica. Oczywiście, że to robi wrażenie, zwłaszcza na osobach, które nie stykają się bezpośrednio z prawem i jego stosowaniem. Natomiast no, to jest wszystko to, o czym mówimy cały czas, czyli właśnie próba wywołania jakiegoś takiego efektu mrożącego, czy zastraszenia, czy osłabienia zapału, jeśli chodzi o demonstrowanie.
Pani mecenas, czy w Polsce, spójrzmy jeszcze, wybiegnijmy trochę, czy pójdźmy krok dalej, czy w Polsce są dziś warunki do tego, żeby wprowadzić stan nadzwyczajny, stan na przykład klęski żywiołowej?
Zapewne warunki takowe są i były, natomiast no tutaj można zauważyć, że jednak rządzący nie kwapią się z tym, żeby tego typu regulacje wprowadzać. Raczej tu są właśnie jakieś takie ruchy, które no, chociażby w drodze rozporządzeń mają pewne rzeczy ograniczać czy regulować.
No tak, ale sytuację mieliśmy wiosną, kiedy na przykład samorządowcy, między innymi samorządowcy, ale też politycy apelowali, aby taki stan klęski żywiołowej wprowadzić. W tak marginesie oczywiście chodziło głównie o wybory. Wielu chodziło głównie o wybory. Dzisiaj sytuacja jest no, dramatycznie gorsza, jeżeli chodzi o stan epidemii. I w związku z tym, czy i słyszymy również zapowiedzi takie być może kontrolowane przecieki z rządu, że to być może się wydarzy, że to jest rozważane, to taki stan klęski żywiołowej, ustalmy, może no, byłby zgodny z prawem dzisiaj i warunki, które obowiązują dzisiaj w Polsce, no, nakazywałyby podjęcie być może takiej decyzji.
Tak.
Czy to jest być może takie ostateczne narzędzie do tego, aby stłumić te protesty, które dzisiaj wylewają się na ulicę?
Nie. Nie, dlatego że nawet w razie stanu klęski żywiołowej nie można mówić o tym, aby wyłączona była konstytucyjna wolność zgromadzeń.
Co w takim razie ten stan, załóżmy, że będzie to stan klęski żywiołowej, oznacza w praktyce, jeżeli chodzi o ograniczenia obywatelskie i inne?
Znaczy tutaj muszę, że tak powiem, uchylić się, nie znam na tyle szczegółowo tych regulacji, żeby się wypowiadać.
Natomiast co jeśli stan taki nadzwyczajny zostanie wprowadzony, a te protesty no, będą się nasilać? Do czego to może doprowadzić w Polsce?
<laughs> Znaczy, no tutaj już mnie pan pyta o jakieś takie ogólne opinie. Nie wiem, do czego to może doprowadzić. Mam nadzieję, że jako że sympatyzuję z tymi protestami, mam nadzieję, że one przyniosą jakiś pozytywny z perspektywy ludzi, którzy się na pewne rzeczy nie zgadzają, efekt. Natomiast nie jestem w stanie przewidzieć, w jaki sposób może to przebiegać. I no, zważywszy na tego typu ruchy czy sytuacje jak wczorajsze polecenie, no na pewno nie jest to coś, co ułatwia.
Czy pani na podstawie swojej wiedzy prawniczej, konstytucyjnej widzi jakiś kompromis W związku ze zburzeniem tego starego kompromisu aborcyjnego, który mógłby doprowadzić do pewnego, nie wiem, zawieszenia broni chociażby w tej sytuacji, którą mamy dzisiaj w Polsce.
Sytuacja jest potwornie skomplikowana, ponieważ z jednej strony w mojej opinii nie możemy mówić o wyroku Trybunału Konstytucyjnego z tytułu szeregu argumentów, które właściwie cały czas funkcjonują w dyskusji publicznej. Czyli
Trzech tak zwanych dublerów i powołanie pani prezes, tak?
dokładnie tak, tym samym organ powołany w sposób nieprawidłowy nie może wydać wyroku w znaczeniu formalnym, prawnym.
Ale to nie jest pierwszy wyrok, który wydał Trybunał Konstytucyjny.
Zgoda. I to nie tyczy się tylko tego wyroku. Ale jednocześnie, kiedy dojdzie do sytuacji, w której tenże wyrok jest opublikowany, no to nagle on wchodzi do systemu prawnego, tak? I robi się sytuacja rzeczywiście absolutnie patowa i niezwykle trudna i nie pokuszę się tutaj o to, by znaleźć, że tak powiem, rozwiązanie i receptę, jak z tego wybrnąć.
Mówi się o tym też debatowały władze Prawa i Sprawiedliwości, by no, uchwalić coś, co w pewnym stopniu zawężałoby tę przesłankę, którą uchylił właśnie Trybunał Konstytucyjny. To jest możliwe jakoś w praktyce, w kontekście tego, co orzekł Trybunał Konstytucyjny przed tygodniem.
To będzie niezwykle trudne, ponieważ zważywszy treść tego, co powiedział tak zwany Trybunał Konstytucyjny tydzień temu, próba stworzenia jakichś regulacji prawnych ad hoc, znowu do konkretnego przypadku, co jest nagminne przez ostatnie lata, i uniknięcie potwornych problemów interpretacyjnych co do zakresu różnych pojęć, będzie ogromnie trudne, jeśli nie niemożliwe.
A czy ze względów proceduralnych to orzeczenie jest możliwe do jakiegoś, nie wiem, uchylenia? Prawnicy wskazywali na rolę Krystyny Pawłowicz, kiedyś posła Prawa i Sprawiedliwości, podpisanej zdaje się pod wnioskiem, później sędziego, obecnie sędziego Trybunału.
Tak jak wspomniałam, tworzony jest tak daleko idący chaos prawny, że naprawdę wybrnięcie z tej sytuacji jest niezwykle trudne.
Marta Smołka, adwokat, była naszym gościem dziś rano. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Życzymy miłego dnia, miłego weekendu. Bądźcie Państwo zdrowi. Do usłyszenia, do zobaczenia.